Dzień dobry. Przed nami tydzień, który zacznie się od nowiu księżyca w znaku Skorpiona, więc dwanaście znaków zodiaku będzie stać przed różnymi wyzwaniami. Ogniści, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą przede wszystkim dążyć do tego, żeby mieć jak najwięcej świętego spokoju. Ale niestety przed nami Halloween, przed nami zaduszki, przed nami tydzień pełen rodzinnych spotkań, więc barany mogą czuć, że wszyscy wywierają na nich jakąś presję. Mars wciąż znajduje się w opozycji do waszego znaku zodiaku, więc unikajcie konfliktów. Ale od poniedziałkowego nowiu będziecie też mieli dosyć ulegania innym osobom i będziecie chcieli w różnych trudnych sprawach postawić na swoim. Spokojnie, od piątku Wenus, która znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku, trochę rozpogodzi niebo nad wami. Ale w tym tygodniu rzeczywiście może lepiej odpuścić, niż na siłę forsować różne pomysły, przez które rodzina później w weekend mogłaby mieć do was pretensje, więc więcej dystansu, a ten tydzień okaże się spokojny, w każdym bądź razie szybko minie. Lwy będą bardzo wojownicze i bardzo pewne siebie. Słońce w kwadraturze do waszego znaku zodiaku sprawi, że będziecie chcieli mieć wszystko perfekcyjnie poukładane, czy w domu, czy w pracy, a niestety tak już w życiu jest, że to nie zawsze się udaje. Od piątku i dla lwów o wiele lepsza aura. Wenus w trygonie do waszego znaku zodiaku spowoduje, że ludzie będą wam bardziej przychylni, więc spokojnie, czego w tym tygodniu nie dacie rady zrobić, to nadrobicie w kolejnych tygodniach. A w ciągu długiego weekendu przede wszystkim relaks, odpoczynek i rodzina. To dla lwów będzie najważniejsze. Strzelce w tym tygodniu będą trochę rozproszone. Od poniedziałku dużo różnych spraw, dużo zadań, mało czasu dla siebie. To będzie przede wszystkim strzelcowy problem. Ale już od piątku Wenus, która znajdzie się w waszym znaku zodiaku razem z Jowiszem, sprawi, że różne trudności okażą się jednak mniejsze, że nabierzecie dystansu do różnych trudnych spraw, że znajdą się pomocnicy. No i pomimo nostalgicznej aury weekendu, bardzo duże szczęście w miłości dla strzelców. Ta Wenus również może w taki sposób zadziałać, że różne rodzinne spotkania z osobami, z którymi się kłóciliście, okażą się łatwiejsze do przejścia, a może jednak okaże się, że na koniec zapanują zgoda i miłość. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą przede wszystkim zajęte rodzinnymi, domowymi obowiązkami. Byki zorganizują wokół siebie najpierw współpracowników, a potem całą rodzinę i okaże się, że ich pomysły i plany na wyjazdy i różne zadania są po prostu najlepsze, więc będziecie rządzić i decydować o rodzinnych sprawach. Panny też będą chciały rządzić, ale kiedy okaże się, że nikt ich nie słucha, po prostu zajmą się porządkami, zakupami, swoim zdrowiem i różnymi ważnymi dla siebie sprawami. W weekend za to panny mogą nie chcieć zbyt daleko wyjechać. Wenus, która znajdzie się w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, sprzyja różnym domowym, jesiennym przyjemnościom.
W bardzo dobrych humorach będą też koziorożce. Koziorożcom bardzo dużo rzeczy będzie się po prostu szybko w tym tygodniu udawać. Ale możecie liczyć też na przyjaciół, więc jeżeli w zawodowych sprawach czegoś nie wiecie, to może ktoś z przyjaciół ma znajomych albo wiedzę, która pozwoli Wam uporać się z problemem. Bardzo ważny dla koziorożców piątek i sobota. Księżyc w Waszym znaku zodiaku sprawi, że będziecie bardzo sensytywni, będziecie bardzo mocno przeżywać to, co dzieje się w rodzinnym gronie, więc lepiej unikać konfliktów, pozwolić sobie na więcej wspomnień i emocji, ale trzymać się z daleka od osób, które wiedzą, w jaki sposób mogłyby Was zdenerwować. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą w całkiem niezłych humorach. Bliźnięta będą planować kostium na Halloween, jak zwykle będą w tym najlepsze, a bardzo sprzyja im szczęście w miłości od piątku, kiedy Wenus znajdzie się w opozycji i sprawi, że bliźniaki będą flirtować nawet w okolicznościach, które no być może za bardzo temu nie sprzyjają. W bardzo dobrych humorach będą wagi, Mars doda Wam energii, ale też spowoduje, że trzeba będzie szybko podejmować decyzje dotyczące wyjazdów i tego, co będziecie robić w długi weekend. Ale radzę nie pchać się w to, czego nie lubicie i na co nie macie ochoty, dlatego że w długi weekend Księżyc, który znajdzie się w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, sprawi, że przede wszystkim będziecie chcieli odpocząć i mieć święty spokój. Wodniki za to będą zajęte sprawami swojej kariery, pieniądze, e, ambicja, e, zyski to jest to, co będzie dla Was najważniejsze. Nie spieszcie się jednak, dlatego że w poniedziałek i wtorek może być trochę nerwowo. Nów w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku radzi ostrożnie, e, zwłaszcza podczas rozmów z różnymi ważnymi osobami. Za to koniec tygodnia już spokojniejszy, udany w niedzielę. Też kiedy Księżyc znajdzie się w Waszym znaku zodiaku, szansa na udaną randkę albo inne miłe spotkanie. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą przede wszystkim błyszczeć. Raki będą błyszczeć urodą, będą dobrym humorem zarażać wszystkich wokół, więc na raki możemy liczyć. Bardzo dobry tydzień, żeby ubiegać się o różne przywileje. Ale w weekend już spokojniej. Radzę rakom też zwrócić uwagę na zdrowie, dlatego że w czwartek, w piątek i w sobotę Księżyc, który znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że możecie być trochę zmęczeni, wrażliwi na zimno, więc podczas długich, dalekich podróży uważajcie, róbcie sobie częstsze przerwy. Skorpiony za to będą wciąż królami całego zodiaku. Nadal Słońce, nadal Merkury, nadal Wenus w naszym, waszym znaku zodiaku, więc idealny czas na karierę, dobre oceny w szkole i zaczynanie różnych nowych przedsięwzięć. W weekend za to zrobi się spokojniej, dlatego że w piątek Wenus opuści wasz znak zodiaku, więc będziecie chcieli przede wszystkim odpocząć, odreagować i ułożyć sobie różne tajne skorpionie plany na przyszłość. Raki, e, przepraszam, ryby będą też w bardzo dobrych humorach. Planety w tym tygodniu bardzo mocno Wam sprzyjają. E, początek tygodnia jest idealny na miłość, na sprawy, które są związane z przyjaźnią, ale od piątku Wenus, która znajdzie się w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, sprawi, że będziecie też bardzo trafnie doradzać innym ludziom. Można będzie na Was liczyć. Jeśli ktoś ma jakiś problem, to niech w tym tygodniu szuka właśnie zodiakalnych ryb.
Dziękuję, życzę wszystkim udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia filmu, który przygotowała Izabela Podlaska-Kongel, a w tym filmie opowie Wam, co konkretnie będzie się działo w poszczególne dni tygodnia. Dziękuję. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!